Burmistrza Nowego Tomyśla, czy dobrze zarządza gminą, miastem?
Wie pani co, wolę się nie wypowiadać.
Aha.
Bardzo dobrze, wedle mnie bardzo dużo robi dla miasta w ogóle i jego starania widać zresztą naokoło miasta i w samym mieście, nie?
Tak? Aha, czyli pozytywna ocena.
No. Dla mnie jest pozytywnie.
No widzi pani, jakie są chodniki, jak ślisko, nie?
To może... Tak.
No, no nie za bardzo.
Czyli nie za bardzo chyba, rozumiem. Dziękuję. Rządy burmistrza Nowego Tomyśla. Czy on dobrze zarządza tutaj miastem, gminą?
Myślę, że dobrze.
Tak?
No.
Wszystko pan dobrze ocenia, wszystkie działania.
No.
Rozumiem. Dobrze?
Tego, czego nie ma w tym domu, to myślę, żadnych dyskotek.
No właśnie, czego nie ma? Aha.
Dyskotek nie ma.
Czyli nie ma takich rozrywkowych miejsc.
Nie.
Czy dobrze zarządza, czy nie?
Nie.
A dlaczego?
Bo
Co jest nie tak?
No nie, z tego miasta.
strzeli.
Tak?
Głupoty opowiada.
Głupoty. Mhm. Co jeszcze?
No mówię, z tego miasta nie jest.
Aha, czyli jakby nie zna dobrze potrzeb.
No. I imprezy takie jak teraz były przykładowo, to kościół robił, a miasto nie robiło, nie?
Aha.
Z nim kontakt taki przez lokalną grupę działania.
Aha, rozumiem. Aha, dobrze.
Mnie się bardzo dobrze z, z nim współpracuje jako lokalna grupa działania.
Tak. Aha.
Natomiast trudno mi powiedzieć, jak mam to myśli ludzie oceniają.
Rozumiem.
No ogólnie myślę, że miejsce jest takie przyjazne dla społeczeństwa.
Tak? Aha, czyli ogólnie dobrze pan ocenia.
Tak, tylko że jest ten smog taki z kominów.
Tak? Aha.
Jak się wychodzi wieczorem, bardzo dusi.
Tak? Tak?
Tak, ludzie, no nie wiem, czy pani wychodzi na spacery wieczorem, to pewnie czuje.
Aha. Aha. Czyli to jest taka bolączka, nad którą powinien popracować.
Tak mi się wydaje, bo niedawno byłem, tak, na powietrzu, to taki straszny gryzie w gardło, aż drapie.
Mhm. Tak? A.
Więcej inwestycji w ludzi, w miasto, a, a, a reszta to jakoś, żeby to się poukładało dobrze.
Mhm.
Bo czy rządzi ten, czy inny, żeby ludziom dobrze się żyło, żeby się czuli w domu, a nie chcieli stąd wyjeżdżać, bo nuda, lepiej w Poznaniu, lepiej w Warszawie, lepiej gdziekolwiek, prawda?
Tak.
O tym mówię.
Mhm.
E, więc e, to jest takie moje małe marzenie, że mój Nowy Tomyśl, gdzie się urodziłem, gdzie mieszkałem wiele, wiele lat, żeby po prostu został taki, jak był kiedyś, bardziej mi pasował.
Mhm.
Gdzie na cmentarz było daleko, że nie był w centrum miasta, teraz praktycznie jest w centrum miasta.
Aha.
Takie moje porównania, nie?
Aha, aha.
Wiele lat nie mieszkałem tutaj, wyjechałem na długo, ale ja mieszkańcom życzę wszystkiego najlepszego na Nowy Rok, przede wszystkim jeszcze burmistrzowi dobrych pomysłów, Radzie Gminy czy powiatu tysiąca pomysłów, ale przede wszystkim realizacji. Pomysł można mieć, ale realizacja mi się wydaje chyba najważniejszą rzeczą jest tą końcówkę.